Nazywam się Paweł Gąsiorek, jestem mieszkańcem Kęt i razem z moim kolegą Grzegorzem Świtałą organizujemy wystawę sprzętu R T V lata pięćdziesiąte, dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku. Możemy tutaj zobaczyć odtwarzacze kasetowe, radiomagnetofony, tak zwane jamniki przenośne, telewizory, amplitunery, wzmacniacze, stare lampy, stare radia lampowe oczywiście, stare telewizory. Mamy też właśnie taki rarytasek Rubina produkcji radzieckiej, który, który waży sześćdziesiąt pięć kilo, ten telewizor. No i masę innego sprzętu. Jest przewaga marki Technics, ale jest i Aiwa, Onkyo, jest Akai, jest Siemens, jest Sharp, Panasonic, Sony, także Marantz. Ja się zainteresowałem w ogóle muzyką już w domu rodzinnym. Mój ojciec był melomanem, tato, czyli zawsze były sprzęty, były radia, były telewizory, były wieże, yy, takie z lepszej półki i gdzieś to we mnie zostało. Później tam grało się jakieś dyskoteki też i to cały czas systematycznie człowiek gdzieś tam przygarnia różne rzeczy. Wszystkie są fajne. Takie dwa ulubione to jest tutaj ta wieża Technicsa, którą było ciężko skompletować. Taką ostatnio widziałem w Peweksie. To był tam osiemdziesiąty, jakiś tam ósmy, dziewiąty rok. Bardzo ciężko jest skompletować. I tutaj ta Diora, wersja eksportowa pod nazwą Mag-, Magwac. Także no, są tu, każdy, każdy, jak to się mówi, element, każdy klocek, no, jakiś tam kawałek historii ma, nie? Tak. No powiem szczerze, że jak się zaczyna zbierać i kolekcjonować, to żal jest sprzedać. Czasami jest tak, że kupi się jakiś sprzęt i on nie gra. Czyli szuka się drugiego na rynku wtórnym, czasami z dwóch, z trzech robi się jeden, nie? Który, który gra, który, który będzie chodził, który, który będzie cieszył, nie? I oko, i ucho.
Tutaj dla młodszych widzów albo nawet widzów w wieku dwudziestu kilku lat. To jest bardzo fajna konsolka, która była dostępna do kupienia jakieś piętnaście dwadzieścia lat temu, czyli Pegasus. Tutaj wkładało się cartridge z grą, z grami w zasadzie, bo było ich mnóstwo na jednym kartridżu, tu jest na przykład sto sześćdziesiąt osiem. No i to było bardzo proste w obsłudze, można było od razu zacząć grać po podpięciu takich, takich właśnie padów. Bardzo proste w obsłudze. No i grało się godzinami w takie rzeczy. A to znowu jest bardzo fajna rzecz, to jest Commodore sześćdziesiąt cztery, czyli taki jakby, można powiedzieć, jeden z pierwszych komputerów osobistych, już z klawiaturą kuwerty. Tutaj można było wgrywać za pomocą kaset programy albo gry. I tu widzicie taką małą dziurkę. Tutaj można było wsadzić śrubokręt i ustawiać tak zwaną głowicę, kręcąc nią. I kiedy na ekranie jakby z paski się pojawiały, jeżeli one się wygładzały, no to znaczyło, że wtedy wszystko będzie śmigać i będzie super. Także to jest mega ciekawa sprawa. Atari oczywiście, no to też Jeden właśnie z pierwszych komputerów osobistych, to nie trzeba przedstawiać. No ja się wychowałem na takich rzeczach.
Ciekawsze. Wszystko jest, wszystko jest ciekawe. No, to jest taka pasja, że są słabsze rzeczy, tak jak na przykład takie rzeczy, które były robione wszystko razem. To, to tak mniej, mniej, że tak powiem, pociąga. No bo jakość z tego zawsze była gorsza. Natomiast już wiadomo, im wyżej w, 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 wchodzi jakość tego urządzenia, no to wiadomo, że to lepiej gra, nie? Wszystko, co jest związane z, z jakością na, nagrań, z, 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 ogólnie z, z takim pojętym tym, to to mnie zawsze e, rajcowało. Nie? Zdarzyło mi się, że jechałem aż pod Konin po kolumny. Znaczy zależy jakie, jak, jaki jest sprzęt, jak, jak drogi, nie? Wiadomo, jak kupujemy radio jakieś, które ma lat trzydzieści czy czterdzieści, no zazwyczaj ono nie jest w stanie na chodzie, nie? Czyli bierzemy je albo uszkodzone, albo, albo na, tak jak pewnie Paweł mówił, na, na tak zwany przeszczep, nie? Czyli żeby zrobić jednego, trzeba mieć dwie, trzy, dwa, trzy takie urządzenia, z których można coś poskładać. Ale większość staramy się, jeśli jest, no to chociaż żeby, jak już nie zagra, to chociaż żeby świeciło, nie? Czyli, no, no, no bo często wygląda jak mebel, nie? E, tam na przykład te, te amplitunery, ostatnie dwa, świetnie wyglądają nocą, pięknie się to prezentuje, nie? Taki bardzo delikatny, zielony kolorek. No jak do tego jeszcze gra, to już jest w ogóle no, przyjemność, nie?
A to były tak zwane pocztówki muzyczne czy dźwiękowe, już nie pamiętam dokładnie, bo um, ja nie pamiętam tych czasów, ale opowiadała mi o tym na przykład babcia. E, to polegało na tym, że kupowało się taką pocztówkę, żeby komuś zrobić na przykład przyjemność, wysłać ją listem do jego miejsca zamieszkania i ta osoba, jak ją otrzymywała, to sobie taką pocztówkę właśnie wsadzała do gramofonu. I tutaj jak się przyjrzycie, są widoczne takie okręgi, to jest normalnie jakby płyta winylowa zamknięta w takiej formie pocztówki i na tym normalnie można było odsłuchać sobie muzykę, jaką przesłała nam osoba, która nas lubi albo kocha. Także takie ciekawostki.
Ja powiem tak, ja Pawła znam już od lat, prawda, ale ja tu jestem nawet z powodu nie jego, tylko tak troszeczkę prywatnie. Rzeczywiście sporo tego sprzętu miałem. Powiedziałem, że ja nie mam takiej umiejętności albo takiej potrzeby zbierania i, i pewnie bym tu wzbogacił tą, tą, tą wystawę. I tu chwała tym, którzy jednak to mają w sobie. Mają w sobie, że nie mają takiej potrzeby, z, z, może nie tyle co zmiany, co wyrzucania coś dzisiaj wydaje się niepotrzebne. A to jest taka nauczka troszkę dla nas, że coś, co dzisiaj wydaje się zbędne, za kilka lat czy kilkanaście może mieć swoją wartość. I tutaj jest sporo takich różnych sprzętów i radiomagnetofonów, i, ale zwłaszcza te wieże, jak patrzymy, no tak się chodzi troszkę po dyskotekach, czego dzisiaj współczesna młodzież chyba nie bardzo wie, co to jest dyskoteka. No to to właśnie tam y, miało swoje miejsce. No a telewizory, to powiem tak, ten Rubin, to ja tylko powiem tak, że taki telewizor to ja przez okna balkonowe wyrzucałem, bo to były takie dość palne y, urządzenia, a miały tylko dwa kolory.
Przez to, że płonęły.
Nie, nie, nie. Taka awaria była zagrożenia pożarowego domu, także wylądowało to niezbyt taki bezpieczny, ale dla nas bezpieczny. Na podwórku nie trzeba było to posprzątać, bo one tak dość często były zagrożeniem dla, dla, dla mieszkań. Także powiem tak, głośniki, ja przypomnę, tak jak mówimy troszkę o mnie, to ja z tatą to aż do Wrześni, bo tam był zakład Tonsilu, to tam pojechaliśmy i pociągiem takie dwa głośniki, tak, które są tam z tyłu, to nie są moje, ale takie same w pociągu przewoziliśmy. Także naprawdę to jest kawał też i takiego moje troszeczkę tych czasów młodzieńczych. No. No a Elizabeth ostatni wzmacniacz, kochani, to było marzenie każdego, każdego.
Zaraz go będziemy właśnie odpalać.
No, tam osta- ostatnie w rogu tam jest. Mieszkańcy korzystają, oczywiście, że wymaga to troszkę promocji. Dziękuję też oczywiście za promocję w różnych naszych, naszych lokalnych i, i sąsiedzkich mediach, bo zauważam to, że również Państwo promujecie tutaj y, takich właśnie naszych mieszkańców i ich pomysły. I myślę, że y, w ten sposób pieniążki, które tu zostały zainwestowane, przy bardzo dużym współfinansowaniu środków zewnętrznych, ten budynek w centrum miasta oddaliśmy dla mieszkańców. Ja tylko powiem tak, że na jednym z zebrań dzielnicy Stare Miasto kiedyś mieszkaniec zapytał tak, że gmina nie dba o budynki właśnie te gminy, prawda? To ja może to podsumuję, popatrzmy na urząd miasta, popatrzmy na ten budynek i popatrzmy na muzeum. Osiem lat, wszystkie trzy są wyremontowane, no zdecydowanie chyba, yy, no może inaczej. Yy, pokazują ładniejsze odsłonie nasz piękny rynek. Myślę, że tutaj sąsiedzi również i działa, ci, którzy właściciele tych kamienic też pójdą za tym śladem i ten nasz rynek będzie coraz ładniejszy, tak dla oka.